W dzisiejszym odcinku. Moi drodzy, dzisiaj mam dla was moje wrażenia z multiplayera Call of Duty Cold War. Mam więc nadzieję, że wam się spodobają. Do dzieła. Call of Duty to jest seria, z którą ja, moi drodzy, mam naprawdę bardzo, bardzo dużo wspomnień, bo grałem w pierwszą część od dwa tysiące trzeciego roku, grałem esportowo przez dziesięć lat i ogółem jest to tytuł, który jest mi zawsze bliski, więc każdą część staram się sprawdzić, zwłaszcza od kiedy mają Battle Royale do zaoferowania również. Modern Warfare wprowadził dużo dobrego, dużo nowych zmian, z kolei Cold War wydaje mi się, że poszedł bardziej w stronę Black Opsa cztery, no i miałem okazję testować na PlayStation cztery multiplayer i grałem na klawiaturze i myszce, a lada chwila na Twitchu, na którego serdecznie zapraszam, twitch kropka tv ukośnik Kaftann, będę grał na strumykach w zamkniętą betę na pececie, więc śledźcie, żeby nie przegapić. Natomiast na kanale chciałbym zrobić serię z kampanii na weteranie, jak to robiłem w przypadku Modern Warfare. Jeżeli pomysł wam się podoba, dajcie znać poniżej. I jeżeli chcecie zobaczyć więcej Cold War na kanale, nawet z trybu Warzone, kiedy wyjdzie, zostawcie po sobie kciuka w górę. Tymczasem zobaczmy, co do zaoferowania ma multiplayer. To bardzo złożony temat, moi drodzy, złożony z tego względu, że mam wrażenie, że Cold War odszedł troszkę od tego schematu, który znamy z Modern Warfare, czyli ciężkiego recoila, dużo strasznie na ekranie się działo w Modern Warfare. Ogółem jest to bardzo dobra gra, jeżeli chodzi o koda, natomiast wydaje mi się, że pod względem movementu, zwłaszcza jeżeli widzimy o Battle Sprint, ten sprint taki bardzo szybki, prawda? Nie ma go tutaj. Wydaje mi się, że movement i strzelanie właśnie bardziej przypomina Black Ops cztery. Czy mi się to podoba? Nie wiem, dlatego że strzelanie w kodzie w Modern Warfare jest znacznie bardziej oparte na skillu, niżeli na strzelaniu laserowym, w celowaniu w konkretne miejsce i po prostu pruciu z automatu. W przypadku Modern Warfare jest to bardzo oparte na dobrym movemencie, solidnej jakby architekturze poruszania się oraz strzelania. Z kolei tutaj w Cold War wydaje mi się, że zrobili krok do tyłu i troszkę mnie to martwi, bo z tego, co mówił na przykład Jack Frags, właśnie strzelanie i movement bardzo przypomina Black Opsa cztery i ogółem wizualnie to widać. Widać to pod względem interfejsu, strzelania, tego jak się zachowują animacje, bronie, movement postaci. Troszkę mnie to martwi, z tego względu, że Koda uwielbiam, a Modern Warfare dał mi taką drugą świeżość dla tej serii, ponieważ wydaje mi się, że Black Ops i poprzednie części były budowane najpierw pod konsolę i wtedy były jedynie portami na peceta, co wcale nie wydawało się jakieś złe z pozoru, aczkolwiek budowanie gry w ten sposób sprawia, że ten movement wcale nie jest płynny i strzelanie jest dosyć arcade'owe, nie jest właśnie oparte na umiejętnościach zanadto. Z kolei wydaje mi się, że jest szansa do tego, żeby Cold War był świetnym Battle Royalem i na pewno tryb Warzone w Cold Warze będę grał nałogowo i będę robił z niego materiały, ale również będę go streamował na pewno dużo, zwłaszcza kiedy będzie już miał swoją premierę. Jedyne, co mnie martwi, to to, że w chwili, kiedy będziemy mieli multiplayer i ten system strzelania będzie taki mniej oparty na skillu, a bardziej oparty właśnie na laserowym strzelaniu znanym z konsoli i z poprzednich części. Troszkę mnie to martwi, troszkę mnie martwi, że mnie to rzuci. Ogółem na kampanię czekam jak cholera, ponieważ ogółem będę ją przechodził na weteranie, tak samo jak przechodziłem Modern Warfare. Z kolei tutaj w tym kodzie martwi mnie to, że dostaniemy grę, która będzie nadzwyczaj oparta na właśnie tych schematach, które znamy z poprzednich części, a nie z Modern Warfare. To mnie trochę w Cold War martwi, bo wydaje mi się, że Modern Warfare postawił troszkę ryzyko, odchodząc od tego i budując cały ten nowy silnik graficzny. Tutaj wydaje mi się, że poszli silnikiem właśnie do tyłu, że to jest bardziej coś, co przypomina Black Opsa cztery. Widać to po animacjach, widać to po zachowaniu broni, widać to po strzelaniu i tym, kiedy postaci poszczególne obrywają. Nawet interfejs jest taki bardzo, bardzo Black Opsowy i nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł z tego względu, że jakkolwiek Blackouta w Black Ops cztery uwielbiałem, jeżeli chodzi o schemat, wiecie, tych zabawnych asetów, dodatków i, i gadżetów, to jednak strz-, movement i strzelanie w Modern Warfare jest o tyle mniej arcade'owe, że bardziej polega nie na tym, kto zacznie strzelać pierwszy, znaczy no bardzo często polega na tym, ale jednak z wielu sytuacji możemy wyjść bez szwanku, jeżeli strzelamy lepiej. I to się ceni w tej grze. Co się ceni w Modern Warfare, tak samo w multiplayerze, z którego bardzo często nawet ja, kto osoba, która gra non-stop na hardkorze tak naprawdę, jestem w stanie wyjść bez szwanku z sytuacji naprawdę podbramkowych, tylko dlatego, że po prostu strzelam celniej. Natomiast w Cold Warze wydaje mi się, że nie będzie to miało miejsca. Wydaje mi się, że ten movement nie będzie na tyle zróżnicowany i na tyle postawiony na jakby jego płynność, że sprowadzi się to do bardzo prostych potyczek i tak naprawdę wymiany ognia laserowego znanych z Black Opsa cztery, gdzie multiplayer mnie porwał w sumie nie szczególnie, wręcz wcale prawie. Zobaczymy. Trochę powiem szczerze, że jestem zaniepokojony, natomiast na pewno kiedy wyjdzie beta, to będę grał w Cold War'a z tego względu, że no, fanem Koda jestem od zawsze. Natomiast jeżeli chodzi o próbę, chcę zobaczyć, jaki to jest, um, jakie to jest doświadczenie, kiedy gram na konsoli, nie na konsoli, tylko bezpośrednio na P C, bo na pewno mouse smoothing jest inny, na pewno inaczej się zachowuje myszka, zresztą to widać, jeżeli graliście. Nawet Modern Warfare, kiedy była beta na PlayStation cztery, jeżeli graliście, to wiecie, że nawet wtedy ten jakby poruszanie się postaci, ale też gra myszą, to jest zupełnie inna rzecz. Nie jest tak płynna, robi takie wrażenie bardzo jakby input delay był. Natomiast jeżeli chodzi o samą rozgrywkę w Modern Warfare, no wiadomo, na przejście na P C to była po prostu niebo a ziemia. I tam rozgrywka i movement i strzelanie było świetne. Z kolei co się tyczy tej części, zobaczymy. Zobaczymy, jak się będzie wersja P C-towa zachowywać. Sprawdzimy to na pewno na, w ramach odcinka, ale też w ramach strumyków na Twitchu, na które serdecznie zapraszam. Wydaje mi się, że jedyne, jedyne naprawdę obawy moje są odnośnie tego movementu i strzelania, bo owszem, mapy wyglądają troszkę bardziej, przypominają właśnie te poprzednie kody, Black Opsy i tak dalej, versus serię Ghost, czy Infinite Warfare, Advanced Warfare i tak dalej. Co się tyczy z kolei um, samych broni, z tego co widziałem, jest znacznie mniej skomplikowany schemat um, jakby budowy tego, jak poszczególne dodatki działają, jeżeli chodzi o broń. Wydaje mi się, że jest to mniej skomplikowane, na pewno spodoba się to bardziej osobom, które chcą sobie casualowo pograć, co z kolei mi się podoba w tej części, bo tak czepiam się tego movementu i strzelania, ale strasznie mi się podoba to, że Mam wrażenie, mam właściwie dwa odnoszę wrażenia. Po pierwsze, że jest wizualnie znacznie czystsza ta gra, znacznie więcej i wyraźniej widać. Nie jest tak jakby... Minus Modern Warfare jest taki, że tam bardzo dużo się na ekranie dzieje. Bardzo się dużo dzieje, jeżeli chodzi o interfejs, dodatkowe dźwięki, non-stop jakby mamy jakiś hałas i jakby chaos wizualny, non-stop jakieś małe, małe znaczniki, jakieś małe, wiecie, jak to się nazywa, decay i, i cały jakby tak samo ambient. Sprawia, że wszystko robi się bardzo chaotyczne i ciężko nie tylko dostrzec wrogów, ale też ich usłyszeć. Natomiast jeżeli chodzi o tę grę i Black Opsa samego czwórkę, którego zresztą ona przypomina, jest to znacznie czystsze, bardziej arcade'owe, ale przez to nie robi takiego wrażenia, wiecie, może robi trochę wrażenie arena shootera, ale jednak w tym dobrym tego słowa rozumieniu. Przez wzgląd na to, że kiedy grałem w Blackouta, to tam akurat w Blackoutie w Call of Duty Black Ops cztery było znacznie łatwiej dostrzec wrogów, właśnie przez wzgląd na to, że zarówno mapa, jak i wizualna strona gry była zbudowana w taki sposób, że jest znacznie ciężej czegoś nie zauważyć, bo jednak postaci, zarówno wrogowie, jak i ogółem cokolwiek, co się rusza, znacznie czystsze jest w stosunku do terenu, tekstur, przedmiotów, miejsc i tak dalej, budynków. Co się tyczy z kolei trybu Battle Royale, nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądać, na pewno będziemy mieli prędzej czy później szansę go wypróbować, natomiast jeżeli chodzi o samą rozgrywkę w tym kodzie, to jest jedyna obawa, movement i strzelanie, bo jeżeli to będzie wszystko przypominać, wiecie, koda Modern Warfare albo usprawnioną wersję Black Opsa cztery, to wydaje mi się, że nie powinniśmy się martwić na pewno stroną wizualną, bo choć wydaje mi się, że jest to nadal silnik Black Opsa cztery, a nie Modern Warfare, mogę się mylić, poprawcie mnie, jeżeli tak, to tylko jakby nie doczytałem, to moje mniemanie, więc e, mogę sobie tak dumać, ale jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Z kolei co się tyczy plusów, rany boskie, lepiej słychać kroki. W końcu w Modern Warfare kroki było słychać fantastycznie w pewnym momencie, jednak gdzieś po drodze twórcy uznali, że dobrym pomysłem będzie je jednak wyciszyć, co było dla mnie beznadziejne i strasznie mnie to zawiodło, dlatego że na przykład kiedy gramy w samego Blackouta, oczywiście tam była martwa cisza, tam był ten, wszystkie dodatki były, które sprawiały, że słyszeliśmy, mówię oczywiście o trybie Battle Royale do Black Opsa cztery, jeżeli ktoś nie kojarzy, tam słyszeliśmy wszystko, ale jeszcze były takie dodatki, które spra- sprawiały, że słyszeliśmy lepiej. Niemniej wydaje mi się, że tam było mega ważne poruszanie się na kucaka w trybie Battle Royale przez wzgląd na to właśnie, jak było dobrze słychać kroki. I to dla mnie zawsze było w F P S-ach kluczowe, zwłaszcza w tych pierwszych częściach Koda, jedynce, dwójce czy czwórce, w sensie pierwszym Modern Warfare w dwa tysiące ósmym, kiedy to zacząłem, też na promodzie się grało, prawda, dużo, dużo e-sportu. Plus tego był taki, że w chwili, gdy kroki stanowią ogromną, ważną część rozgrywki, plus jest taki, że my jesteśmy nastawieni na to, że nie tylko wizualnie musimy liczyć na wszelkie wskazówki i to, czy wroga zauważymy, ale możemy też to rozgrywać to słuchem. Jeżeli słyszymy wroga, możemy wcześniej się wcelować, używać właśnie wskazówek dźwiękowych, dzięki temu łatwiej, powiedzmy, pokonamy czy przechytrzymy wroga na mniejszych pomieszczeniach zamkniętych, a tutaj tego w Modern Warfare nie było. W Cold War mam wrażenie, że to jest. Nie wiem, czy może być tak, że w Na PlayStation grając jest to ciężej zauważyć, natomiast wydaje mi się, że jeżeli przesiądziemy się na P C, to będziemy mieli taki naprawdę pełny obraz tego, co Cold War może jako gra, gra multiplayer czy platforma do gry Battle Royale właśnie do Warzone'a, co może oferować. Mówili twórcy, że Warzone będzie w jakiś sposób mniejszy lub większy połączony z tym z Modern Warfare. Nie mam pojęcia jak, bo wydaje mi się, że jest to totalnie inny silnik graficzny, także no zobaczymy. Na pewno odczuwalne jest to, że jest to inna gra niż Modern Warfare, naprawdę inna. Jest to taki typowy kod właśnie Black Opsowy. Wydaje mi się, że jest to może taki ruch, wiecie, pod stronę jakby to będą dwie gry, które się będą na przemian pokazywać i będą się różnić tym od siebie. Czy to jest dobry punkt marketingowy? Nie mam pojęcia, bo Modern Warfare był jednak krokiem do przodu w tę jednak nie tylko kolejną generację, ale też jakby bardziej responsywny movement. Natomiast tutaj no troszkę tego brakuje. Czy będzie to tak wyglądać na P C? Nie mam pojęcia. Na pewno dam wam znać, kiedy już będę grał na P C, zrobię materiał poświęcony tej wersji P C-owej, oczywiście w kwestii bety, która ma w połowie października swoje miejsce. Wtedy przetestujemy grę i na pewno będę nałogowo testował ją też na streamach, bo chcę w pełni mieć obraz tego, co właściwie Call of Duty Cold War, czyli nowa część Black Opsa, ma do zaoferowania na P C, a wydaje mi się, że będzie miała dużo, aczkolwiek jedyne, co mnie martwi właśnie, to jest ten movement i strona strzelania, które są przecież tak ważne w kodzie. Jeżeli chodzi o słuchanie, to w Modern Warfare to troszkę zepsuli, prawda? Ten słuch jakby nie słyszy się tak wrogów i też trzeba jakby wszystkie audio cues są zagłuszone mnóstwem komentarzy i wszystkiego, co się non-stop w grze dzieje. Wydaje mi się, że możemy jakby ograniczyć to na tyle, żeby to było mniej istotne, a kroki grały jedną z istotniejszych rzeczy, które przecież mają nam pomóc w tym, żeby orientować się w terenie i w tym, co się dzieje na mapie i w tym, jak zachowują się wrogowie. Są to dosyć kluczowe rzeczy, o których Modern Warfare pamiętano, ale gdzieś tam zapomniano z kolejnym update'em i troszkę mnie to zmartwiło i troszkę mnie zawiodło, aczkolwiek no ogółem wiecie, że Black Ops, jeżeli chodzi o Blackouta, to mnie absolutnie skradł, bo jednak rozgrywka w tym trybie Battle Royale była fenomenalna, a też uwielbiałem to, jak bardzo ważne tam były kroki, jak dobrze je było słychać. W Modern Warfare te kroki w Warzone praktycznie nie grają roli, bo większość to jest po prostu chaotyczny movement, nie można za bardzo też taktycznie grać, większość to jest chaos i refleks, a czasami też jakby na chaosie nie można całej gry opierać, natomiast no chciałoby się, żeby jednak kilka taktycznych rozgrywek można było odgrywać w samym kodzie, a wydaje mi się, że Warzone na to nie pozwala momentami. Na takie, wiecie, przegry, jakby rozgrywanie akcji na tyle, żeby przechytrzać wrogów wskazówkami audiowizualnymi, gdzie audiowizualne wskazówki sprowadzają się do wskazówek wizualnych, bo audio jest po prostu chaotyczne. Naprawdę, totalnie chaotyczne. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że będziemy mieli dużo, dużo do odkrycia w tym nowym kodzie i dużo fajnych rzeczy będzie do zaoferowania oryginalnych, no bo wiadomo, że inną grą od Modern Warfare będzie, to już wiem grając w betę i wiem, widzę to jakby i mam nadzieję, że wcale nie jest to nic złego, bo to nie musi być nic złego, to może być dużo dobrego, zwłaszcza że kampania zapowiada się fenomenalnie. Jedyne, co mnie martwi naprawdę, to ta strona też jakby wizualna, bo wydaje mi się, że jest to downgrade, jeżeli chodzi o choćby Modern Warfare. Czy jest? Nie mam pojęcia, zobaczymy na P C, zobaczymy, porównamy wtedy i będziemy mieli jakiś tam obraz tego, jak to właściwie wygląda. Z kolei, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek, choć krótki, się wam podobał. Moje wrażenia z multiplayera są dość ciekawe, nie powiedziałbym mieszane, są raczej pozytywne, aczkolwiek mam obawy konkretne i wydaje mi się, że dopiero zagranie w wersję pecetową je albo uciszy, albo wzmocni. Tak czy owak, jeżeli chcecie zobaczyć więcej multiplayera na kanale, chcecie zobaczyć Warzone, czyli tryb Battle Royale w Cold War na kanale, zostawcie po sobie kciuka w górę i dajcie mi znać w komentarzach. Tymczasem, moi drodzy, ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o szesnastej dziewiętnastej. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco, oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie je ciepło i do miłego usłyszenia.